Witam Was w kolejnym filmie. Przyjechałem na te pola, co mówiłem, oddalone od gospodarstwa tam 7-8 km. Tutaj mam taki kawałek hektar 60. To jest taki, można powiedzieć, kwadrat. Tylko że tu jest taka fajna ziemia. Dobra ziemia tu jest. No i to przy okazji z innymi kawałkami brałem. Także takie też się uprawia. Dzisiaj tu mamy 9 marca, sobota. Tu już ładnie nam świeciło słoneczko chyba ze 3 dni. Także tu było mokro, ale już nie widzę, żeby było. Śmiało sobie tutaj blisko daję radę przejeżdżać. Tylko tu jest taki problem, że właśnie w tym dołku ta góreczka tutaj, bo tam u góry już jest później równa, a ta góreczka tutaj była mocno zaperzona. Ja to oczywiście spryskałem, ale nieładnie ta uprawa wychodzi. Nie wiem, czy tego dwa razy nie zrobić, żeby to trochę wyrównać. Zaraz zrobię raz i zobaczę może tą góreczkę chociaż dwa razy zlatam, bo tu widzę, że mi podskakuje ten agregat. Nie wiem, czy to widać, jak on podskakuje teraz, ale ma takie podskakiwanie i no do siania może być niezarówno. Także spróbuję to zjeździć jeszcze raz, może trochę będzie lepiej. A na razie myślałem, że tutaj coś będą problemy, ale żadnych nie ma. Także dzisiaj jakbym sobie wszystko pouprawiał, nie wiem, tam koło domu też widzę ta skarpa, co spychałem, ładnie obeschła. Także może uda nam się to dzisiaj wszystko uprawić, to po niedzieli bym sobie siał.
Także bez problemu na razie. Zobaczę zaraz, jak to będzie szło drugi raz. Już tutaj sobie całe zjeździłem, zostały tylko poprzeczniaki. Lecę sobie drugi raz tą górkę. Po drugim razie to już fajnie wychodzi, dlatego tą górkę sobie zjeżdżę drugi raz, żebym miał tutaj równiej do siania. I co, tam dołem? Widać takie ciemniejsze, pierwszym razem przejechałem, a drugi raz już tam były delikatne kłopoty. No ale to tam obecnie i tyle, co tam zostało troszkę kolejn, to siewnik przykryje. O, tak jak widać, troszeczkę mokro było. Także zjeżdżę sobie tą górkę drugi raz, skończę poprzeczniaki i będę jechał na drugie pole, które tutaj mam w tej miejscowości do zrobienia. Także tu skończę i pojadę tam. Też jeszcze coś tam się postaram nagrać. No i troszkę, no mówię, staram się nie cofać tym ciągnikiem, bo jest to trochę uciążliwe, ale gdzieniegdzie trzeba, tak jak tu w rogu, żeby było doprawione, no to trzeba cofnąć, inaczej nie da rady. O, nawet widać, jak trzęsie po tym. Mówię, tu był pesz i dużo jest tych resztek takich, ale drugi raz już widzę, się fajnie wyrównuje. Jeszcze ten siewnik, jak przeleci, też przerówna to trochę. Także powinno być ok. Dobra, ja sobie to kończę i pokażę wam tamto drugie pole. No już tam skończyłem, jestem na drugim polu. Tutaj jest 6 hektarów.
No i tu jest problem pod tą góreczkę, bo w dołku jest w miarę sucho, a górka jest mokra. Nie wiem, czy tu pod górkę podjadę, tu taki kawałek tylko z tej strony jest mokrego. No właśnie nie wiem, czy nie będę musiał sobie zrobić zagonki, żeby tutaj z góry na dół to mokre robić. Zaraz zobaczymy, jak w tą stronę będzie wyglądała sytuacja. Bo tu w dołku też troszeczkę mokro, ale tam dalej już nie, tylko tutaj. No ale tu śmiało przez ten dołek się przejeżdża, tu gorzej z tą górką będzie na pewno. No tam z tamtej strony już będzie sucho, tu jest najgorsza sytuacja. No zaraz zobaczymy. No już mamy kłopot, żeby się podciągnąć. Ale jakoś, jakoś idzie. Może. No i udało się jakoś to zrobić. Może nie będzie tak źle. Tutaj to się rozjeżdża pod kołami. Właśnie tutaj ten róg na górce jest zawsze bardzo mokro. Ale może uda się to jakoś uprawić. To nam to wtedy szybciej, mam nadzieję, że wyschnie. No, tutaj muszę trochę sobie cofnąć, żeby poprzeczniak mieć dobrze zrobić później. Albo może wcale tu nie dojadę poprzeczniakiem. Też tak może być, że się nie uda. No i poszło. Ostatnio jak byłem z nawozem, to przejechałem tu sobie i widziałem, że jest mokro. Dlatego jeszcze się tutaj wcześniej nie pchałem, bo wiedziałem, że i tak tutaj nic nie zrobię, a jeździć na jedno pole 6 hektarów, jak tu mnie skończył, zostałoby kawałeczek, jechać drugi raz 7-8 km, no nie ma sensu.
Także odczekałem sobie, myślę, że już dzisiaj dam radę. Dzisiaj jest piękna pogoda, jutro ma być piękna pogoda. To przeschnie, myślę, że coś po niedzieli uda się zasiać. Z nawozem tu byłem na życie. Na wprost tutaj jest moje żyto. Tam jest 8 hektarów, żyto po owsie. To tutaj ostatnio byłem z nawozem. Widać już to pole zresztą. Co, nie bardzo mi się podoba to żyto, bo siane swoimi nasionami to jest raz. Tam od brzegu, jak ktoś oglądał film z siania, miałem dwie nowe odmiany. Wsiałem dwie nowe odmiany. Znaczy nowe, no kupione. Z tej strony i co, i była lipa, bo te kupione właśnie były posiane z tej strony, gdzie tu niby trochę lepsza ziemia, ale z tej strony właśnie mi się wkradł robak, tak prawie do połowy pola miałem przerzedzone. Tu dalej co już było siane swoimi, było siano grubo, już nie pamiętam ile tam, ale to nawet jak ten robak trochę przetrzebił, to i tak w miarę obsada jest. No a tam gdzie było siane hybrydą typowo, no to jak on to przerzedził, można powiedzieć, to była lipa. Przesiewałem później jeszcze raz. Samym siewnikiem jeździłem po polu, przesiewałem swoimi nasionami. Nie wiem, zobaczymy, co z tego będzie. Na razie tutaj posypałem trochę azotu. Myślę, że w drugiej połowie marca, jak tutaj posiejemy te grochy, trochę już tata tam posiał u siebie. Dzisiaj sieje owies. Tu jeszcze pokończymy te siewy i myślę, że z drugą dawką tu wjadę azotu i już koniec. I zobaczymy, co się będzie działo wtedy. Teraz mieliśmy dosyć spore przymrozki, także to też jakieś wybujałe nie jest. Ale myślę, że jak już cieplej będzie, ten azot zacznie działać, to się bujnie jakoś, jak to żyto. Dobra, jadę na razie dalej. Zobaczymy, czy uda mi się tą górkę zrobić. Tak jeżdżąc raz koło razu, czy nie będę musiał zagonki zrobić, żeby jeździć z górki.
Tak jak widać, kończę już to pole. Robię sobie ostatni poprzeczniak i będę uciekał, bo jeszcze mam do uprawy tam koło domu tą górę. Myślę, że już będzie szło, że już tam obeschło na tyle, żeby można to uprawić. Tutaj ten róg, co był mokry, też już ładnie obsycha. To, co robiłem wcześniej, już widać z wierzchu, ładnie obsycha. Także mam nadzieję, że tu po niedzieli będzie w miarę. Znaczy i tak nie będę siał tak prędko, bo jeszcze muszę rozsiać nawozy. Znaczy jeden nawóz, polifoskę tylko tutaj pod groch. No i kamieni tutaj nawyciągałem. To jest tak kamieniste pole. Pełno kamieni jest nawyciągane. Tym bardziej, że tym kultywatorem to masakra. Nawyciągało się dużo. Trzeba przyjechać to ładnie pozbierać. Jak widzicie, jeszcze się grzebie. No i najgorszy ten róg, bo tu już ładnie, ładnie już obeschło. O, tutaj już sobie tym śladem już sobie ładnie tu przyjechałem. O, tu już ładnie obeschło widać. Tylko tam ten sam narożnik, tam troszkę tak o. Ale to tyle, to już myślę, że ruszone. Teraz ładna pogoda, to myślę, że na spokojnie sobie to obeschnie. O, tu już bez problemów. Tam wcześniej mi się kopał, a tutaj już bez problemów. Także powinno już być wszystko ok. Tutaj po niedzieli. No mówię, trzeba przyjechać, pozbierać kamienie. Trzeba rozsiać nawóz, a patrzyłem pogodę. W poniedziałek ma coś tutaj chlapać u nas. W poniedziałek, wtorek delikatnie. Także ani nawóz, ani kamienie się nie pozbiera. Czyli w drugiej połowie przyszłego tygodnia. Znaczy ten deszczyk niewielki, także on tutaj nic nam nie przeszkodzi. Jakoś mokro tutaj się nie zrobi, tylko że no nawóz nie mamy plandeki, żeby rozsiewać. To się zaraz kicha zrobi w rozsiewaczu, no i kamienie zbierać w deszczu, no też nie bardzo.
Także tu już mam koniec. Ja będę uciekał tam właśnie koło domu. Jeszcze spróbować tą górę, także wam zaraz pokażę, czy to będzie szło, czy nie. No i dojechałem tu już na to pole. Spróbowałem trochę z tamtej strony, jakoś idzie. Jeżdżę teraz z tej strony, też idzie. Także mam plan, żeby to skończyć. Dzisiaj uprawiać. O, tutaj tą skarpę teraz jeżdżę. No tam muszę troszeczkę unosić, bo tam no tak idealnie równo się nie zrobiło. No i gdzieniegdzie traktor pójdzie głębiej. Znaczy traktor zjedzie, a kultywator zostanie i wtedy idzie głęboko bardzo. Tak jak tu już nam puchnie, ale pójdzie. Tak tu o. Tak tu mi się grzebie. Ale damy radę to zrobić. Jakoś trzeba. Też będzie lepiej przesychało, jak będzie ruszone. To fajnie nam to przeschnie. Także działam, tu sobie jeszcze mi został ten kawałek, tak jak widać. No i poprzeczniaki jakieś. Także jeszcze coś, nie coś mam do jeżdżenia. No jeszcze trochę się zejdzie. Z górki trochę lepiej, ale też lekko nie jest. Tu jest straszna glina, ciężko. Ciężko to uciągnąć w ogóle, a jeszcze jak powstały te nierówności, to już całkiem gdzieniegdzie pójdzie ten agregat głębiej, płycej i ciężko się jeździ.
No tu też jeszcze trochę podgrzebuję, ale idzie, także damy radę. No i mamy prawie koniec, już ostatnim śladem jadę. Tam wszystko, tą całą górę zjeździłem, poprzeczniaki zjeździłem, tu ostatni poprzeczniak z tej strony i jadę do domu. Jest 17:15, także fajna godzina. Szybko dosyć udało mi się wyrobić z tym, ogarnąć. Także mówię, w ten sposób to wygląda. Mam już wszystko już mam pouprawiane pod groch. Teraz tylko jeszcze tam, co jeździłem wcześniej, pozbierać kamienie, porozsypywać wszędzie nawóz i można siać. Jeśli pogoda pozwoli, bo coś tu poniedziałek, wtorek ma padać, zobaczymy. To już słabo, słabo widać, zakurzona szyba. Niby mokro, mokro, ale na wierzchu jak obeschło, to delikatnie się kurzyło jednak, bo chwilę jeździłem z otwartą szybą, no to na telefonie kurz był. Także w ten sposób to wygląda, że zawsze coś trochę się kurzy. Dobra, ja już tu dojeżdżam do końca i film też trzeba zakończyć. Zjeżdżam, jadę do domu, zjeść coś, odpocząć po całym tygodniu. Także dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego filmu. Cześć!